Drugą część tamtej części. To jest taka posypka, wsypałam tam borówki. Jeszcze tu na samym dole jest taki kremik i taki od Bubble Tea. Zaraz szybko jeszcze to wszystko schowam. Oj. Jest włożone. Teraz ten. Tu mamy krem czekoladowy od MasterChefa. Tu jest Coca-Cola. Tu jest od Bubble Tea. Tu jest sok albo jabłkowy, albo pomarańczowy. Tu jest kawa. Szybko układam, układam, żeby mi starczyło czasu. Teraz ten pojemnik, tu mam różne owocki. Borówki. Trochę mi zostało. Jednak zrobię taki porządek, że tu przesypię. Nie mogę otworzyć. O. Te z tego przesypię o tutaj, z posypki, a puste pudełko po posypce sobie zostawię. No i od razu lepiej. Więcej, ładniej, fajniej. Borówki, wisienki, ananaski, truskawki. Nie pamiętam, jak się nazywało. Bananki. Kiwi, kiwi. To jest kiwi. I tu włożyłam makaron i te od ramenu. Szybko, szybko poukładam, poukładam. Ding, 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 ding. Teraz to będą bułeczki. O! Cynamonki.
Teraz będą donaty. Tu jest pudełko od świeczek. Tu jest takie sianko. Tu są donaty pierwsze. Chowamy, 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 chowamy. Do pudełeczka, do pudełeczka. Kolejne donaty. Trochę bardziej szalone i jasne, a nie ciemne ciasto. Moje ulubione ciasto to jest nie donat, tylko cynamonka. Przepychotka. A, teraz lodówkowe. Tu są różne sztućce i tak dalej. Tu są kremiki. Oj. Tu są lody. Tu są kostki lodu i też bita śmietana. Tu jest kremik, tu jest mleko kokosowe, tu jest mleko ciemne i tu jest do bulionu bulion. No to chyba wszystko. Wszystko wam pokazałam. Oj, spadło, nie zauważyłam. Po prostu mam tu takie pudełko LOL, które tu wkleiłam i mamie służyło jako podstawka, żeby sobie tak położyć. Oj, już 5 minut, to musimy się żegnać. Jeszcze pokażę mruczka. O, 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 o. Ciągnij się. Pa, pa.